Chcesz błyskawicznie zamienić swój podcast czy film w profesjonalny artykuł lub newsletter? Spróbuj Castmagic. To świetna alternatywa dla żmudnej transkrypcji i godzin spędzonych na ręcznym przepisywaniu rozmów. Castmagic to narzędzie AI, która przekształca nagrania audio i wideo w gotowe teksty. Wystarczy wgrać materiał, a sztuczna inteligencja nie tylko stworzy precyzyjną transkrypcję, ale też przekształci ją w dobrze zorganizowany artykuł. Plusy? Program automatycznie rozpoznaje główne tematy i tworzy logiczną strukturę tekstu. Sam wyciąga najważniejsze cytaty, tworzy nagłówki i podtytuły, a nawet generuje podsumowania kluczowych punktów. Możesz importować materiały z YouTube, Vimeo czy kanałów RSS. Najbardziej imponujące są zaawansowane funkcje. Automatyczne usuwanie wypełniaczy i powtórzeń, generowanie różnych formatów tekstu, artykuł, newsletter, social media, wykrywanie pytań i odpowiedzi. Program potrafi nawet sugerować tytuły i tagi optymalne pod SEO. Podstawowa wersja pozwala przetwarzać krótsze nagrania. Wersja premium daje dostęp do dłuższych transkrypcji i zaawansowanych opcji formatowania. Minusy to głównie koszt przy większej ilości materiałów i fakt, że przy bardzo specjalistycznych tematach może wymagać drobnych korekt. Jeśli chcesz maksymalnie wykorzystać swój content audio i wideo, zamieniając go w wartościowe teksty bez godzin ręcznej pracy i